Nazywam się Włodzimierz Machnikowski, witam Państwa bardzo serdecznie.
A my zaprośmy zatem na scenę gospodarzy tego spotkania. Krzysztof Bielak, prezes Pomorskiego Okręgowego Związku Koszykówki.
I Zdzisław Koszak, wiceprezes Partii Zapraszamy serdecznie. Teraz, panie prezesie, nasz mikrofon.
A to jest nasz mikrofon.
Dziękuję bardzo. Prezesie, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym po prostu dzisiaj zaprosić Państwa na ten wieczór, gdzie idea rywalizacji sportowej spotka się z magią tego miejsca. Redaktor Machnikowski stwierdził, że jest możliwa sytuacja, w której to miejsce rzeczywiście będzie spadkobiercą poprzednim, tak magicznie. W takim razie dzisiejsze spotkanie chyba można powiedzieć, uważam ja przynajmniej za otwarte. Zapraszam.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Ja chciałem ze swojej strony w imieniu związku powitać serdecznie. Zacznę od senatorów, byłych senatorów, posłów, byłych posłów, przyszłych. Profesor Bartoszewski, nieoceniony, powiedział, słyszałem, oglądałem to niedawno, nie nabzdyczajmy się. I ja myślę, że powinniśmy się wszyscy dzisiaj tego trzymać. Jesteśmy w swoim gronie, w gronie miłośników, fanów koszykówki, zawodników, ludzi, którzy żyją tą dyscypliną sportu na co dzień. Ja dziękuję wszystkim sponsorom, którzy dzisiaj tu przybyli, wszystkim weteranom koszykówki, którzy tutaj dzisiaj są. I dziękuję również młodzieży, zawodnikom, którzy również do nas dzisiaj się pofatygowali i będą dzisiaj z nami tutaj. Mam nadzieję, że nie tylko w tej części oficjalnej, ale również potem w kuluarach będziemy mieli okazję się jeszcze raz spotkać, porozmawiać, wymienić poglądy. Witam również, bo to muszę uczynić z obowiązku niemalże służbowego, pana prezesa Polskiego Związku Koszykówki, pana Grzegorza Bachańskiego. Cieszę się, że Grzegorz jest tu po prostu z nami dzisiaj, dlatego że spędzał ten czas wyjątkowo pracowicie. Od rana w zasadzie zajmował się tutaj koszykówką. O 11 uczestniczył w bardzo ważnej dla nas konferencji w Urzędzie Miejskim w Gdyni, gdzie jak gdyby zaświtała nadzieja na znowuż nowy oddech dla gdyńskiego basketu. A potem rozmawialiśmy tutaj o koszykówce młodzieżowej, o tworzeniu ośrodka młodzieżowego tutaj na miejscu w naszym województwie, także pracowity dzień. Mam nadzieję, Grzegorz, że on będzie pracowity dla Ciebie do końca, bo pewnie dzisiaj będziesz tutaj proszony o to, żeby kilka razy wyjść na scenę. Jeszcze raz wszystkich witam serdecznie i zaczynajmy.
Dziękuję bardzo panu prezesom. Krzysztof Bielak.
Zapraszamy pana Macieja Kowalczuka, który reprezentuje Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego.
Pana Stanisława Zienkiewicza, legendarnego już koszykarza Spójni Gdańsk, jest z nami, zapraszamy.
I zapraszamy Piotra Szczotkę, jeszcze nie legenda, ale już silny filar i podporę gdyńskiego Asseco.
Iski i Jarosław Rynas.
Bartosz Sarzało
Jest z nami Przemek Pazurkiewicz. Ja myślę, że takie chwile też się zapamiętuje dzięki temu, że ktoś sławny, wielki uściska naszą dłoń. Przemku, zapraszamy. Także
i trenerzy Przemysław Bieliński, Bartosz Sarzało i Jarosław Rynas.
kto odebrał swoje honory. Jeżeli doszło do jakiejś pomyłki, to sobie wymienimy to wszystko w kuluarach, w okolicach ławki rezerwowej. No i zapraszamy nasze, zanim dziewczyny, to może osoby, które wręczą nagrody.
Pan Maciej Kowalczuk, ponownie Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego, to nasz strategiczny partner w programie kadr wojewódzkich.
Barbara Nawrot, wicemistrzyni Europy z 1980 roku. Zapraszamy serdecznie.
I pani Wiesława Piotrkiewicz, również wicemistrzyni Europy z roku 1980 i 1981. Zapraszamy na scenę.
Wielkie gwiazdy polskiej koszykówki. To wszystko nie zaczęło się w Katowicach w 1999 roku, kiedy pod wodzą Tomasza Herbta dziewczęta zdobyły Mistrzostwo Europy. To za Ludwika Mięty i Tadeusza Kucińskiego, który wówczas był asystentem. Te panie stawały na podium Mistrzostw Europy. Brawa, dziękujemy, że jesteście z nami.
Ale zanim zdjęcie, Włodku, zaprośmy jeszcze trenerów tej kadry, czyli Lubow Szwecowa-Knap, i Michał Wysocki.
Adam Miller.
Pick and Roll Junior w kategorii najlepsza koszykarka młodzieżowa. Zobaczmy nominowane zawodniczki w tej kategorii, jest ich 5.
Dzień dobry, nazywam się Kamila Podgórna, obecnie gram w drużynie VBW GTK Gdynia. Dziękuję bardzo za nominację do Pick and Roll Junior. Moje sukcesy sportowe to Mistrzostwo Polski Juniorek do lat U18, Mistrzostwo 3x3 i reprezentowałam nasz kraj.
Dzień dobry, nazywam się Marta Marcinkowska. Dziękuję bardzo za nominację do Pick and Roll Junior. Gram w drużynie VBW GTK Gdynia. Moje sukcesy to Mistrzostwo Polski U18, Wicemistrzostwo Polski U16 i grałam w reprezentacji Polski U16.
Dzień dobry, nazywam się Monika Naczk. Dziękuję bardzo za nominację do nagrody. Reprezentuję barwy Sportowej Politechniki Gdynia. Razem z tym zespołem zdobyłam Mistrzostwo Polski U20 i grałam w kadrze narodowej U20 kobiet, gdzie zajęłyśmy 6. miejsce we Włoszech.
Dzień dobry, nazywam się Angelika Stankiewicz. Dziękuję za nominację do nagrody Pick and Rolla. Reprezentuję barwy Narodowe Politechniki. Razem z tym zespołem zdobyłam Mistrza Polski U20 i zostałam powołana do kadry Polski, którą już od zeszłego roku również reprezentuję.
Witam, nazywam się Kinga Bączek. W tym sezonie występowałam w barwach AZS Uniwersytet Gdański oraz UKS 7 Sopot. W AZS Uniwersytet Gdański utrzymałyśmy się w pierwszej lidze, natomiast w UKS 7 Sopot wywalczyłyśmy trzecie miejsce na Pomorzu. Bardzo chciałam podziękować za nominację. Dziękuję również moim trenerom z Sopotu i z Uniwersytetu.
A ta kapituła to trenerzy, bardzo kompetentni ludzie. Trenerzy, prezesi, działacze, rodzice, wszyscy ci, którym na sercu leży dobro pomorskiej koszykówki.
Okej, mogę? Super. To zalakowana nie koperta, tylko kartka A4.
Koperta miała być.
No nie ma koperty, ale jest w środku. Monika Naczk. Gratulujemy.
Pani Bogumiła Naczk, mama Moniki.
Chciałabym bardzo podziękować za tą nagrodę, jest to ogromne wyróżnienie. Bardzo również chciałabym podziękować panu prezesowi Krawczykowi, który umożliwił nam taki rozwój w tym sezonie zeszłym, oraz trenerowi Czeczuro i trenerce Szymkiewicz za współpracę przez cały rok. Myślę, że to dzięki nim tak dużo osiągnęliśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy dziewczętom. I przechodzimy do mężczyzn. No i tutaj także autoprezentacja.
Witam, nazywam się Grzegorz Kulka, gram w Treflu Sopot. Dziękuję bardzo za nominację do Pick and Roll Junior. W tym sezonie zdobyłem Mistrzostwo Polski do lat 20 z drużyną Trefla. Gram w seniorskiej drużynie oraz zostałem powołany do reprezentacji Polski U20.
Nazywam się Sebastian Walda, mam 14 lat i gram w UKS 7 Trefl Sopot. Dziękuję bardzo za nominację do nagrody Pick and Roll Junior. W ubiegłym sezonie udało mi się zdobyć z Pomeranią i z trenerem Perzanowskim mistrzostwo Abla, również wicemistrzostwo Polski z trenerem Fiałkowskim i z UKS 7. Zostałem również powołany do reprezentacji Polski U14.
Kamil Hanke, Sportowa Politechnika. Bardzo dziękuję za nominację do nagrody Pick and Roll Junior. Moje sukcesy z poprzedniego sezonu to trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski, a w tym roku jest to czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski do lat 20.
Przemysław Żołnierewicz, Asseco Gdynia. Dziękuję za nominację Pick and Roll Junior. Wicemistrzostwo Polski do lat 20. Reprezentowałem także kadrę Polski do lat 20. I zawodnik Asseco Gdynia Seniorów.
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Konopacki, gram dla MTS-u Basket Kwidzyn oraz SMS PZKosz Władysławowo. Dziękuję bardzo za nominację do nagrody Pick and Roll. W poprzednim sezonie zdobyłem mistrza Polski w koszykówce 3x3, piąte miejsce z MTS Basket Kwidzyn w Lidze Juniorów oraz reprezentowałem barwy kadry Polski.
I pana profesora poprosimy o odczytanie. Z pana ust to będzie naprawdę duży zaszczyt i największe w dotychczasowej karierze wyróżnienie dla tych młodych ludzi. Pick and Roll Junior tylko dla tego jednego, najlepszego.
Pan Przemysław Żołnierewicz.
Asseco Gdynia. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy, a teraz usiądźmy.
Przemek Żołnierewicz, tegoroczny laureat, w zeszłym roku nominowany, ale się nie udało. Przemku, jak się czujesz po otrzymaniu takiej nagrody?
Myślę, że jest to duże wyróżnienie za to mam przepracowane 2 lata. No, jak w tamtym roku się niestety nie udało zdobyć nagrody, jednak w tym roku już ta nagroda jest i bardzo cieszy.
No Przemku, przed wami jeszcze play-offy, powalczycie na pewno.
Na pewno nie oddamy żadnego meczu, będziemy walczyć o każdą minutę, każdą piłkę na parkiecie.
Była zawodniczka, był zawodnik, pora na trenerów. Zobaczmy nominowanych w kategorii trener młodzieżowy.
Hello, my name is Tane Spasev. I'm the head coach of Asseco 2 Gdynia and Asseco Gdynia Under 20 teams. I'm originally from Macedonia. I want to thank you for the nomination for Coach of the Year for this region. This year, with Under 20, we achieved a big success by playing in the finals for Under 20 Championship, where we won a silver medal.
Magdalena Szymkiewicz, trener grup żeńskich w Sportowej Politechnice i w Bryzie Pruszcz Gdański. Chciałabym serdecznie podziękować za nominację do nagrody Pick and Rolla Juniora dla trenera roku. Ze swoimi zespołami w minionym sezonie zdobyłam Mistrzostwo Polski w kategorii U22, które to mistrzostwo udało nam się obronić parę miesięcy temu. Oprócz tego wraz z zespołami juniorek i kadetek walczymy dalej w półfinałach Mistrzostw Polski, mając nadzieję także na medale. Dziękuję jeszcze raz za nominację.
Marek Igliński, Sportowa Politechnika. Dziękuję kapitule za nominację do Pick and Roll Juniora. Czwarte miejsce w finale Mistrzostw Polski U20.
Nazywam się Lubow Szwiecowa-Knap. Jestem trenerem kadry. Z tej kadry wywalczyliśmy Mistrzostwa Polski w ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Do tego roku pracowałam w GTK Gdynia, gdzie z U16 dziewczynami zdobyliśmy drugie miejsce. Od tego roku pracuję w Politechnike Gdańsk.
Nazywam się Paweł Blechacz, jestem trenerem Trefla 2 Sopot, prowadzę grupy młodzieżowe. Dziękuję bardzo za nominację do nagrody trenera roku. Cieszę się bardzo z tego wyróżnienia. W tym roku osiągnęliśmy duże wyniki. Mistrzostwo Polski Juniorów Starszych. Zdobyliśmy Mistrzostwo Województwa Pomorskiego w juniorach. Obecnie przygotowujemy się do finałów.
No i pana trenera Bidasa poprosimy o otwarcie koperty i odczytanie nazwiska zwycięzcy.
Jedna lakowana. Nie ma nic.
Na nic zdała się presja koszykarek podopiecznych klubów Szwecowej.
To, co pan powiedział, jest to prawdą.
Wow.
Zapraszamy pana trenera, pana prezesa, panów prezesów. W tej chwili aż trzech mamy na scenie.
Laureatka Pick and Roll Junior w kategorii trener młodzieżowy, Lubow Szecowa-Knap. Pani trener, gratulujemy wyróżnienia. Jakie to uczucie dostać taką nagrodę?
Bardzo zaskoczona byłam i cieszę się z tej nagrody, bo to jest moja druga nagroda Pick and Rolla i wiem, jak ciężko trzeba pracować, żeby dostać takie wyróżnienie.
Czy chciałaby Pani komuś podziękować za pomoc, za wsparcie?
Przede wszystkim chciałam podziękować dwóm trenerom, bez których nie dostałaby tę nagrodę. Drugim moim trenerem, który był w jednej drużynie, Adam Miller, i w drugim Karolina Wieczorek. Bardzo dobrze współpracowałam z nimi i bardzo dziękuję. Chciałam podziękować swojej rodzinie, która zawsze mnie wspierała, swojemu mężowi, mamom, moim córkom. Bardzo by chciałam podziękować przede wszystkim dziewczynom, z którymi pracowałam i mam nadzieję, że stworzyliśmy jedną rodzinę.
A nagrody otrzymują
Szkoła Podstawowa nr 2 z Kwidzyna. Zapraszamy pana dyrektora Jerzego Pawluczuka.
Gimnazjum numer 2 z Kwidzyna i panią dyrektor Małgorzatę Wróblewską zapraszamy do nas.
Gimnazjum Sierakowice, pan dyrektor Krzysztof Andryskowski.
Gimnazjum numer 2 ze Starogardu Gdańskiego, reprezentowane przez dyrektora Sławomira Jankowskiego.
Zespół Szkół nr 3 Wejherowo, pani dyrektor Danuta Czernewska.
Gimnazjum numer 6 ze Słupska i pan dyrektor Mariusz Barański.
Zespół Kształcenia Podstawowego i Gimnazjalnego nr 21 w Gdańsku, pani dyrektor Marlena Grzelak.
VBW Engineering Spółka z o.o. reprezentowana przez Bogusława Witkowskiego, prezesa zarządu.
Asseco Poland, reprezentowane przez wiceprezesa zarządu pana Przemysława Sęczkowskiego.
Firma handlowa BAT, reprezentowana przez pana dyrektora Marka Hoszcza.
Firma Jankes, pan Michał Jankowski, właściciel.
Sieć sklepów Gama, reprezentowana przez prezesa zarządu pana Mariusza Popławskiego.
W zastępstwie pana Mariusza nagrodę odbierze Jarosław Starzałek.
Kolejny basket partner to Warbud Jakub Majewski. Mamy nadzieję, że jest właściciel wspomniany Jakub Majewski.
Miasto Kwidzyn, Andrzej Krzysztofiak, burmistrz Kwidzyna. Zapraszamy, panie burmistrzu, po basket partnera w kategorii samorząd przyjazny koszykówce.
Gmina Pruszcz Gdański, reprezentowana przez panią wójt Magdalenę Kołodziejczak.
I Pick and Roll Junior w kategorii koszykówka amatorska dla Tczewskiej Amatorskiej Ligi Koszykówki Piotr Wojciechowski, obecny twórca, kontynuator tradycji trenera Adama Kamińskiego w Tczewie.
Długa lista basket partnerów w kategorii media przyjazne koszykówce. Poza Radiem Gdańsk mamy następujące podmioty i ludzi.
Michał Świderski, serwis polishhoops.pl.
Paweł Łakomski, serwis Offense Scope.
I Wojtek Figurski, reprezentujący Wojtka Figurskiego.
I będzie musiał selfie sobie zrobić, jeżeli będzie chciał to mieć w albumie. I nagroda specjalna Basket Partner za całokształt działalności na rzecz koszykówki.
Prezes Andrzej Twardowski, Energa Czarni Słupsk.
Czwarte miejsce Energa Czarnych Słupsk. Perspektywy awansu do półfinału Mistrzostw Polski, bo co nam taki Śląsk Wrocław, panie prezesie?